Świat się zmienia i powinniśmy być tego świadomi. W 2019 roku w sondażu Ibrisu respondenci, Polacy, wskazali 78% zdrowie jako największy problem, jaki nas w tym momencie zajmuje. 64% wskazało kwestię klimatu, 57% drożyznę, 53% edukację, 50% programy społeczne, 48% wsparcie dla przedsiębiorców. Później znalazło się bezpieczeństwo, później znalazły się jeszcze sprawy społeczne. Zaledwie 5 lat później, 6 lat później, bo mamy 2025 rok, sondaż Opinia 24, w którym czytamy, że bezpieczeństwo kraju jest problemem numer 1 i 53% Polaków wskazało to jako ten temat, którym powinni zajmować się politycy. Służba zdrowia 51%, dalej temat ważny, ekonomia, gospodarka 37%, edukacja 23%, praworządność 20% i potem długo, długo nic. Także, szanowni państwo, bezpieczeństwo jest absolutnie najważniejszym tematem teraz i bardzo dobrze, że rozumieją to raz obywatele, którzy czują się niezbyt bezpiecznie w związku z tym, że konflikty nasze po przede wszystkim wschodniej stronie sprawiają, że trzeba się troszkę przełożyć na inną tematykę. Dlatego zapraszam serdecznie na studia na Wyższej Szkole Bezpieczeństwa, gdzie zajmujemy się przede wszystkim takimi dziedzinami jak bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo wewnętrzne, bezpieczeństwo morskie w Gdańskim Oddziale Wyższej Szkoły Bezpieczeństwa i bezpieczeństwo zdrowotne. Do zobaczenia w październiku.